Meanwhile.
Witajcie, VapeTv z tej strony. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę takim odcinkiem pilotażowym nowej serii dotyczącej robienia własnych grzałek. Na początek chciałbym Wam pokazać, jak wyprostować drut typu kanthal. Teraz wygląda on tak, a za chwilę będzie prosty jak strzała Robin Hooda. Dobra, co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować oto takich szczypiec i wkrętarki lub wiertarki z kontrolą obrotów. Co robimy? Przygotowałem dwa druty 0,4 kanthal i 0,5 kanthal. To zacznijmy może od tego cieńszego. Bierzemy naszą wkrętarkę. Umieszczamy nasz drucik w wrzecionie. Sprawdzamy, czy jest na pewno prosto. Gdy już jest umieszczone, tak to wygląda. Bierzemy nasze kombinerki, chwytamy koniec, przytrzymujemy i lekko naciągamy drut. Jak już jesteśmy przygotowani, wciskamy guzik. Przy średnich obrotach, no to musicie sobie wyczuć. Trzymamy jakieś 8 do 10 sekund. Gdy już mamy, nie puszczamy tego drutu, bierzemy palcem i palcami przejeżdżamy po drucie, żeby wyciągnąć z niego naprężenie, które powstało podczas prostowania. Odkręcamy drucik, wyciągamy i tak oto uzyskujemy idealnie prosty kanthal.
Dużo lepiej się nim pracuje. Spróbuję Wam to przybliżyć moją super zajebistą kamerą. Ale chyba nic z tego nie będzie. Więc odpuszczam. No ale sami widzicie różnicę. Tak możemy wyprostować każdy rodzaj drutu. I dużo łatwiej się pracuje na takim drucie. Robiąc paralelki, czy Claptona, czy cokolwiek z innych. Dobra, odłóżmy to. Spróbujmy teraz 0,5 średnicą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Umieszczamy ponownie w naszej wiertarce lub co tamkolwiek używamy. Mamy umieszczone. Tak to wygląda. Bierzemy ponownie nasze szczypce. Łapiemy drut i delikatnie naciągamy i ponownie 8 do 10 sekund. Dobra. Przejeżdżamy sami, puszczamy i mamy prościuteńki drut. Odkręcamy i tak to wygląda. Dobra. To byłoby na wszystko. Jak już wspominałem, jest to odcinek pilotażowy. W następnym odcinku pokażę, jak zrobić z tego drutu skrętkę i z jednego, i z drugiego. A w kolejnych odcinkach pojawi się też równie prosty drut Clapton, jak i inne warianty naszych grzałek. Więc zapraszam do oglądania i oczekiwania na kolejne odcinki. Dzięki bardzo, pozdrawiam, cześć.